Cześć, dzisiaj spróbuję zrobić szybką regenerację tego emblematu Renault. Domyślnie fabrycznie on był w chromie, niestety ten chrom przez trzydzieści osiem lat po prostu się rozpłynął w powietrzu. Powierzchnię zmatowiłem papierem ściernym. Zaraz za pomocą bagietki nałożę chrom w sprayu. Dodamy, zabezpieczymy na końcu lakierem bezbarwnym. Nie mam podkładu, ale zobaczymy, co wyjdzie bez podkładu do lakieru. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Logo Renault jest już zmatowione papierem ściernym. Teraz użyję ściereczki i benzyny ekstrakcyjnej, żeby odpuścić powierzchnię. I zobaczymy. Później naniosę. Więc teraz spsikam trochę lakieru. Ło, nawet trochę za dużo. Ale na zakrętkę i spróbuję go po prostu nanieść. Ja musiałem sobie trochę pomóc światłem. Troszkę ten kolor może być przekłamany przez to. Ale powiem szczerze, że ten chrom w sprayu nawet robi robotę. Tutaj obok jest jeszcze emblemat T X E. Szczerze mówiąc, trochę boję się go ruszyć. Boję się go malować w ten sposób, bo tutaj na tych wąskich żeberkach aż tak nie widać tych niedoskonałości. Tutaj są jednak duże powierzchnie i obawiam się, że to będzie to dosyć kiepsko wyglądało. Że będzie widać zacieki i smugi. Hmm. No ale kusi mnie, żeby spróbować. Chyba spróbuję. Zobaczymy. Najwyżej stracę. Będę to ścierał papierem ściernym.
Trochę się namachałem tym pędzlem. No w słońcu z dystansu wygląda ok. Jak człowiek bliżej spojrzy, widzi zacieki. Ale to się jeszcze zateguje. Ten tego, no wiecie.